Dzień dobry. Dzisiaj sprawdzimy sobie update. Nowy! Czemu nie mam kosmetyków, się zapytasz? Nie wiem. Jestem łysy. I sprawdzamy update z moderatorem z mojego serwera na Discordzie. Jeżeli chcesz wbić, to wiesz, gdzie masz link, w opisie oczywiście. I zostaw łapkę i subskrypcję, albo cię spalę. Wbijamy na kod. Biedny malczyk. Co ty odprawiasz?
Jaki Maciek? Nie oglądałem YouTube'a, poczekaj. To co teraz?
Gdzie? Chodź, idziemy tutaj. Bless.
A, no to idę tutaj.
O kuźwa, szkoda, że nie ma liści, ale wrócił Stawik. Ty wróciło kompanie.
Jesteś stary.
Ty jesteś Stawik, chodź zobacz, kompanie wróciło. Idziemy się kąpać.
Wykąp ty końcu, ty brudasie!
Może się razem wykąpiemy, mój... O, są ten, jest dirt z Minecrafta, jest dirt z Minecrafta, bleć.
Już to wygląda jak kupa słonia.
Ty jesteś kupa słoń. Ale są tu zajebiste dekoracje. Dodali dekoracje, dodali kwiatki, dodali stawa.
Chyba nie ma liści.
I to tyle.
Co grają w tą grę, to się umyją.
To coś się spaliło, widzisz? To jest tego, jak to? Case Harnett.
A, faktycznie, małpa Case Harnett.
Tak. Bo!
Nie, ogółem to ta czapka jest fajna, ale jest chujowa, bo mi zasłania cały widok, to nie, ja tu mam tak chujowo. Ja będę łysy.
Widok ci jaja, idziemy do City.
O co z tym chodzi?
Nie wchodź tutaj, bo cię przeniesie do miejsca, w które nie chcesz znać.
Do domu koleżanki.
Jesteś gotowy na to, co zaraz zobaczymy?
Czekaj. A co zobaczymy?
Nie wiem, chodź.
Jakaś pedalska muzyczka mi leci. Ty, a to nie jest to takie!
Oto są te, co pomniejszają.
To jest to takie!
To jest to takie, co było w poprzednim roku. Blać. Słuchaj, a zobaczymy, czy ten taki glitch z wybijaniem działa. Boże, to się trzeba było tego złapać i nie działa, dobra, trudno. A te furasy już...
Zostańmy furasami!
Te furasy były update temu.
Były update temu niby.
Dodali Power Rangers. Dodali Power Rangers.
To chyba pedał Ranger, wygląda, jakby go ktoś skrzywdził.
O kurde, ty, co tu jest?
Co tam?
Co tu jest? Co to jest? O! O, home, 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 home flashbook, home flashbook.
Co home? Co home?
Ale debile, pisało, że to zostanie...
Jaki home?
No home flashbook, widzisz? Home flashbook.
O ty!
Czekaj!
To są te takie te!
Poczekaj!
Ty, czemu ja tu mam na szyi?
Poczekaj!
Co to jest?
Poczekaj, słuchaj, słuchaj, to było w poprzednim roku, wiesz, co to oznacza? Flashback jest u góry! Zaraz pójdziemy sprawdzić. Dobra, co to jest?
A ja myślę, że ja w to gram!
Ty! Kuźwa. Patrz, co to... Patrz, Fuzi.
Mogę go zmolestować?
Patrz.
Magia!
No to jest tak stare chujowe, to robi tak grube ręce, naprawdę.
Potwierdzam. O, jest darmowy badge.
Ale to jest fajne właśnie, to też jest głupie.
To jest furasowe. Zobacz, darmowy badge. Darmowy badge.
Czekaj, już sprawdzę.
Jestem inspektor Gadget.
A fuck, ale jestem piękny.
Nie, nie jesteś.
No.
Idziemy dalej. Flore! Flore 2.
Czekaj, to tylko tego grzyba odblokuję, grzyba.
No to odblokuj grzyba. Tu są zwiędłe kwiatki.
Grzyba, grzyba, yes, yes, I need it. O, mam 700 tych, 700 pieniędzy.
Mam 200, mam 2600. Idziemy do góry, blać.
A!
Ej, oszukali, u góry nic nie ma.
Kurwa, poczekaj, bo jedną ręką to nie tak łatwo się tu wskakuje, to ja tędy wejdę, o.
Nie idziemy do góry, bo u góry nic nie ma, ale czarnuchy nas oszukali.
Hop.
Zobacz, jest nowe głosowanie.
A na co, na co?
Na tamto.
Chciał, jeżeli ktoś by ci dał dużo pieniędzy, to ja bym na przykład zjadł tego węgla.
Na Shiny Rocksy, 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 na Shiny Rocksy. Co się tak na mnie gapisz? Mam potrzeby.
Na hentajce, na hentajce, na hentajce.
Idziemy. Poczekaj, może u góry jest ten flash, bo tu są, a tu są balony, zapomniałem. Ja się zastanawiam nad jednym, po co oni robili to city większe, jak oni i tak nie mogą dać całego flashbacku. Mają przecież drugiego flora dosłownie, żeby tam dać flashback.
Nie wiem, pewnie jacyś murzyni w tym pracują i ten.
Chodź zobaczyć te całe klocki.
I no. Wyliżę ci klocka.
Chciałbyś.
No nie za bardzo.
Co to kuźwa jest?
O!
Łoblieć.
To jest ta Power Ranger? Czy coś tam?
O, skok, skok, blać, ole ja jestem super. O, nie, nie zrobiłem. Czemu oni nie usunęli tego? Skończył się update, powinny te itemy zniknąć.
A, bo to Chińczykowie zaatakowali!
Nie, to nie Chińczykowie zaatakowali.
No to kto to niby jest?
To Japończykowie. Nie, nie wiem.
A może, dobra, co za różnica? Chińczyk, Japończyk, 500 megabajtów update'u, który dodaje dywany, jedno i to samo.
Mamy pieniądze, jesteśmy bogaci.
Dzieci! Zaraz zrobię im backshoty.
Serio, idź się spalić. To widzisz to?
C.
To obniż się trochę tutaj. O, to się tak. To się powiedziałem. Dobrze! Ból, ból, ból.
A, ból, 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 ból.
Nie.
<laughs>
Rzuciłem w ciebie robakiem.
Gdzie jest ten drugi taki?
Jaki drugi?
Bo dwóch ich było.
Nie.
No tak, było ich dwóch i można było tak robić.
Ty głupi jesteś, nie ma ich dwóch już. Fuzi, to było rok temu!
Ale byli. Tam, a wiesz, jaki jest ulubiony miesiąc lutownicy? Luty!
Luty!
A wiesz, dlaczego w kącie jest gorąco? Bo ma 90 stopni!
A wiesz, czemu w Afryce jest tyle chorób?
No.
Bo tabletki popija się wodą.
Nie no, fajnie, spoko.
Dobra, widzowie, ja nie wiem.
Dobra.
Ten Fuzi to jest jakiś... On jest tego, brain dead. To kończymy ten filmik już.
Co mówi płytka do płytki? Ale jesteś płytka! Idę się utopić.
Wyjąłeś mi to prosto z ust.